Uprzejmie proszę o zabranie głosu pana Ireneusza Merchel, prezesa zarządu PKP Polskie Linie Kolejowe S.A., który przedstawi prezentację dotyczącą inwestycji.
Panowie ministrowie, szanowni państwo, wykonawcy. Chciałbym tutaj powiedzieć kilka zdań na temat tego projektu, które są jakby bardzo istotne z punktu widzenia całego zamierzenia inwestycyjnego modernizacji linii kolejowej 201, czyli połączenia Śląska z portami w Gdyni i w Gdańsku. Inwestycja ta spowoduje, że będziemy mieli na całej długości linię dwutorową z Gdańska do Gdyni, z Gdyni i Gdańska do Śląska. Natomiast społeczność lokalna na odcinku linii Glincz-Stara Piła Gdańsk-Kokoszki, bo o tym wspominamy. Mam nadzieję, że w tym samym czasie, jak my zakończymy inwestycję Glincz-Kokoszki, samorząd miejski zrealizuje inwestycję dotyczącą dobudowy 1,5 kilometra toru na odcinku Kokoszki-Kiełpinek. Wtedy będziemy mogli powiedzieć, że te inwestycje są skorelowane. My podpisujemy umowę w dniu dzisiejszym, wykonawca ma zakończenie robót w styczniu 2023, natomiast w październiku jest ten najważniejszy kamień milowy, w październiku 2022 uzyskanie przejezdności. Projekt miasta, aglomeracji i Pomorskiej Kolei Metropolitalnej zakłada, że przejezdność będzie w grudniu 2022, czyli doskonale wszystkie te projekty są ze sobą powiązane i miejmy nadzieję, że w pierwszym kwartale roku 2023 skorzystamy z tej linii. Odcinek 15-kilometrowy, przebudowane zostaną wszystkie obiekty inżynieryjne, przejazdy kolejowo-drogowe, wymienione rozjazdy. Zostanie nowy system sterowania ruchem kolejowym, który będzie włączony docelowo do stacji Kartuzy. Jak widzimy, ten odcinek jest położony na tak zwanym bypassie, ale pamiętajmy, że to również kierunek w kierunku Kartuz. Też chcę powiedzieć, że w najbliższym czasie, pewnie jeszcze w przyszłym kwartale podpiszemy umowę na Glincz Kartuzy. To pozwoli na to, że w roku 2023, kiedy zamierzamy wejść na prace modernizacyjne na linii 201, mieszkańcy Kartuz będą mogli spokojnie korzystać z połączenia kolejowego. Tak byłyby z tym problemy. To jest bardzo ważne. Ale również mam nadzieję, że pozwoli to, że organizator przewozów w województwie pomorskim, marszałek województwa, skorzysta z tej oferty, gdzie zmodernizujemy cały odcinek od Kartuz przez Glincz do Gdańska, że będzie to już w przyszłości stałe połączenie dla dobra mieszkańców Kartuz, ale również okolicznych sąsiednich miejscowości. Tutaj widzimy kilka zdjęć pokazujących malownicze obszary przez które przebiega ta linia kolejowa. Wiemy, że za chwilę będziemy tam z modernizacją i myślę, że te efekty, które zakładamy, przede wszystkim skrócenie czasu przejazdu, ale przywrócenie kolei, tak jak w wielu miejscach w Polsce to realizujemy, przywrócimy tą kolej również dla ruchu pasażerskiego na tym odcinku. Natomiast druga umowa, która będzie pewnie również podpisywana, bo nie trzeba pamiętać, na nadzór. Rola inżyniera jest bezcenna w każdej inwestycji, która ma mobilizować wykonawcę. Tak jak pan minister Bittel słusznie zauważył, bardzo liczymy, że wykonawca skróci termin, a nie ma mowy o jakimś innych aspektach. Dokumentacja jest przygotowana i mam nadzieję, że pierwszy kwartał 23 powiemy, jedziemy pociągiem z Glincza do Gdańska. Dziękuję bardzo.